W piątek szesnastego stycznia w Dzierżoniowskim Ośrodku Kultury odbyła się trzecia gala kolarska klubu SCOM Team Dzierżoniów. Wydarzenie zgromadziło sympatyków kolarstwa, zawodników i przedstawicieli lokalnej społeczności, kontynuując tradycję corocznych podsumowań osiągnięć klubu.
Jesteśmy na trzeciej gali kolarskiej SCOM Team Dzierżoniów, szesnastego stycznia. Długo zapamiętamy tą datę, ponieważ prezentujemy się tutaj po raz trzeci. Prezentujemy cały nasz skład. Dziękujemy naszym sponsorom oraz władzom za wkład, dzięki któremu możemy funkcjonować. Jeżeli chodzi o pierwszy rok naszej gali, pamiętam, że było osiemnastu zawodników. Jednym z ciekawych punktów dzisiejszej gali będzie przekazanie koszulki klubowej z podpisem Roberta Lewandowskiego i Ewy Pajor Dzierżoniowskiemu sztabowi B O Ś. Mamy nadzieję, że to, ta inicjatywa będzie pomocna dla wszystkich. W drugim roku było ich trzydziestu jeden, dziś prezentujemy czterdziestu jeden zawodników, z tego, ale niestety sześciu i tak nie mogło dojechać, ponieważ się rozchorowali, także łącznie jest nas czterdziestu siedmiu zawodników. Także prezentujemy naprawdę bardzo dużą grupę, trenujemy w, w Dzierżoniowie, jeżeli chodzi o B M X, mamy tam dwie grupy bardzo młodych zawodników, grupę szosową, która jest również w Dzierżoniowie, grupę M T B w Bielawie oraz grupę M T B w Piławie Górnej. Jeżeli chodzi o B M X, zdobywaliśmy wielokrotnie miejsca na podium, było tych miejsc około piętnastu, jeżeli dobrze pamiętam, bo ciężko te miejsca wszystkie spamiętać. Antek Brea-Kępczyński dodatkowo zdobył tytuł Mistrza Polski Four Cross, także jest to kolejny tytuł Mistrza Polski w naszym klubie. Jeżeli chodzi o zawody szosowe, jednym z najlepszych jest Mikołaj Ciniecki, który w ostatnich swoich dwóch wyścigach zdobył zwycięstwo oraz drugie miejsce. I nie możemy zapomnieć o naszej nowej kategorii, czy nowej, no, nowej dyscyplinie, którą jest enduro. I tutaj Seweryn Gozdalik na pierwszych swoich zawodach w Srebrnej Górze zwyciężył. Następnie na już większej klasy zawodach w, w Wiśle zdobył również wysoką lokatę. Także cieszy nas to, że zarówno na szosie B M X, jak i w enduro osiągamy znaczące sukcesy. Dołączył teraz do nas Karol Czekański, bardzo obiecujący zawodnik z Kluczborka, który będzie reprezentował nasze barwy. Razem w połączeniu z Mikołajem Cinieckim będą stanowić jednych z najlepszych szosowców kategorii młodzik w Polsce i tutaj liczymy na bardzo duże wyniki, jeżeli chodzi o grupę szosową. Nie zapominamy o enduro. Seweryn Gozdalik tutaj cały czas się ostro szykuje na kolejny sezon. Jeżeli chodzi o naszych B M X-owców, czyli tą największą grupę, jest ich naprawdę bardzo dużo. Wszyscy się starają, na zawody jeździmy nawet zabierając dwudziestu zawodników naraz i osiągamy znaczące sukcesy. Także sezon na pewno będzie Obiecujący i na to właśnie liczymy. Bo oczywiście można dołączyć do każdej grupy w każdej chwili. Nasze grupy są w Bielawie, w Dzierżoniowie, jeżeli chodzi o najmłodszą grupę B M X i tych starszych zawodników, następnie grupa szosowa od wieku około jedenastego roku ży- życia. Także zapraszamy, jesteśmy otwarci na wszystkich zawodników, którzy chcą spróbować są swoich sił w kolarstwie szosowym B M X oraz M T B i enduro.
Bardzo miła uroczystość, praktycznie rozpoczęcie sezonu poprzez galę kolarską klubu SCOM Dzierżoniów, który jest takim wiodącym klubem, jednym z dwóch w zasadzie klubów kolarskich w naszym mieście, a dyscyplina jest jedną z wiodących, gdzie jak widzimy na sali chociażby mnóstwo młodych dziewczynek, młodych chłopców zaczyna tutaj swoją karierę sportową. Ja się bardzo cieszę, że możemy współpracować od kilku lat właśnie z tym podmiotem prywatnym, z firmą, która jest głównym udziałowcem tego klubu, natomiast miasto jak, jak zawsze wszystkie stowarzyszenia, stowarzyszenia sportowe również wspiera, więc jestem pewien w zasadzie, że właśnie ci młodzi ludzie w tym roku posiądą wiele umiejętności kolarskich, dobre treningi, dobra kondycja i na trasach Dolnego Śląska, ale też całej Polski i może Europy będziemy cieszyć się, będziemy dumni z tego, że są, reprezentują właśnie Dzierżoniów i ziemię dzierżoniowską. Nasz teren oczywiście jest wymarzony dla kolarstwa, bo oczywiście są płaskie tereny do etapów płaskich, może czasówek, ale szczególnie tutaj wartością naszą są te góry, góry Sowie i nie tylko Sowie, gdzie można rozgrywać wyścigi wieloetapowe, gdzie właśnie to, co najpiękniejsze w kolarstwie, te wspinaczki górskie są spektakularne, dlatego nasze kluby są lubiane, wiele fajnych imprez kolarskich, nie tylko Dzierżoniów, bo i gmina Dzierżoniów, i powiat dzierżoniowski. Wspieramy ten sport i na pewno będziemy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku z ciekawością patrzeć, jak się rozwija ten klub i inne nasze kluby dzierżoniowskie.
Starostwa nie trzeba namawiać do wspierania sportu. Chyba to widać na co dzień. Dzisiaj jesteśmy na gali kolarskiej SCOM Cycling Academy. Jest to jedna z organizacji, którą wspieramy co roku w konkursie. Przekazujemy finanse na działalność, na organizację różnego rodzaju zawodów. Cieszymy się, że tak dużo młodych ludzi uprawia sport, uprawia kolarstwo. Ja często jeżdżę na rowerze, mijam kolarzy. Cieszę się, że powiat dzierżoniowski jest coraz bardziej aktywny. Młody klub, duże sukcesy, to też pokazuje, że tworzą go ludzie z pasją, zaangażowani w to wszystko, za to im wszystko, za wszystkim dziękujemy. Dziękujemy rodzicom, którzy też angażują się mocno w działalność tego klubu. Życzymy powodzenia w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, wielu sukcesów, niech dalej sławią powiat dzierżoniowski w całej Polsce, a także w całej Europie.
Jest to wyjątkowy klub, który skupia nie tylko adeptów początkujących w sztuce kolarskiej, ale też utalentowanych zawodników. Jednym z takich zawodników jest oczywiście Antoni Brak-Kępczyński, mieszkaniec gminy Dzierżoniów, mieszkaniec Roztocznika, osoba, która jest stypendystą za wspaniałe wyniki sportowe wójta gminy Dzierżoniów, ale też osoba, która przede wszystkim jest mistrzem Polski w four-crossie, utalentowanym zawodnikiem startującym również w Pucharach Świata, czyli ten sam, można, w samym sposób można powiedzieć, że gmina Dzierżoniów ma na swoim terenie wiele sportowych talentów w kolarstwie, wiele oczywiście innych nazwisk można tutaj też byłoby wymienić, ale skupiając się na tym wyjątkowym klubie, warto też podkreślić wyjątkowy charakter poprzez właśnie ich trenerów, atmosferę, rodziców, dzieci, wszystkie osoby zaangażowane. Się cieszę też, że bardzo mocno ten klub również na terenach gminy wiejskiej Dzierżoniów, gdzie są urokliwe miejsca, trenuje, ćwiczy, przygotowuje się do startów i osiąga wspaniałe sukcesy. Korzystając z okazji, rok dwa tysiące dwudziesty szósty to jest rok, gdzie kolejne wyzwania ten, przed, tu, przed tym klubem stoją i życzę, żeby te cele sportowe, wychowawcze zostały zrealizowane, bo naprawdę ta kadra kolarska jest na wysokim poziomie, szkoleniowa również, jak i też sponsorów, którzy się angażują w rozwój tego klubu.
Podczas gali każdy zawodnik otrzymał upominek, który fundatorem jest firma Galvanizer, ale nie możemy już wspomnieć o naszych kolejnych sponsorach, bez których też również nie moglibyśmy funkcjonować. Jest to firma Weltek, jest to firma oczywiście Galvanizer, Sudeckie Centrum Obróbki Metalu, firma Fres, firma Villages oraz firma Wagnerowski. Jeżeli chodzi o wsparcie z gmin oraz władz tutaj jakby z powiatu, to również wspierają nas Starostwo Powiatowe, Urząd Miasta Dzierżoniowa, Urząd Miasta w Bielawie oraz w Piławie Górnej.